Cześć, moje Gym Bestie. Zróbmy sobie razem unboxing zakupów z Biedronki. Za całość tych zakupów wyszło 340 zł i w tym było aż 150 zł rabatu. Takie uzupełnienie całkowite naszej lodówki. Wielki zapas piersi z kurczaka, ze względu na to, że jest to mięso, którego najczęściej używamy. Zapas jajek, czyli czegoś, co zawsze musi być w moim domu. Mleko migdałowe od Piątnicy i ja używam go do matchy. Passata między innymi do szakszuki bądź na przykład do jakichś sosów pomidorowych do obiadu. Ser feta, ale prawdziwy ser feta. Różnica jest taka, że w tych typu feta macie po prostu mleko krowie. Ja ograniczam mleko krowie, tutaj mamy właśnie owcze oraz kozie mleko. Zapas szynki i my zawsze kupujemy po prostu ją w promocji i sobie mrozimy. Żółty ser, którego ja nie lubię jeść w ogóle. Mniej zdrowa wersja, czyli parówki. Skyry dla mojego chłopaka. Tuńczyk w puszce w sosie własnym. Ja używam bardzo często ostatnio do robienia sobie takiej sałatki. Frytki, bo w momencie, kiedy nie mamy czasu na robienie obiadu, to po prostu robimy sobie frytki. Oczywiście z kurczakiem. Trochę luksusu się należy, czyli woda muszynianka. Uwielbiam wodę muszyniankę, ale jej cena to jest gruba przesada. Dla mnie chleb bezglutenowy, bo ja nie jem glutenu, a dla mojego chłopaka bułki. Sól, kiełki rzodkiewki uwielbiam na kanapkę. Banany, bo były w promocji. Ja zawsze jem banana przed treningiem, jeżeli jadę z samego rano i nie chcę robić po prostu treningu na czczo. Borówki, czyli moje ulubione owoce. One nie psują mojego żołądka. Masło klarowane i nie ma lepszej jajecznicy niż na maśle klarowanym albo na przykład właśnie szakszuki. Papryka, cukinia, ogórki, pomidory, szczypiorek. Oczywiście mandarynki, korzystajcie, póki jeszcze są. Zwykłe płatki śniadaniowe, pomarańcze do zimowych owsianek, ogromny zapas herbat, a to jest najlepsza herbata owocowa ever, czyli słodka brzoskwinia od Tekany. Uwielbiam, spróbujcie. Pasta do zębów, szczoteczki, no i nie zapomnij mnie zaobserwować po więcej takiego kontentu.